Generał Overkill.
Dzień dobry.
Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my znowu gramy w Payday dwójeczkę. Dzisiaj zrobiłem na głośno i mam do zaprezentowania wam coś tam ogniem jest z nami.
MIXEROWICZ.
I
I Enzo.
A barbecue.
no właśnie, i Enzo.
Mamy barbecue.
No i mamy barbecue, staffa z D L C od Mixera. I tak, i mamy młotowy i miotaczy i coś tam jeszcze pewnie, i
I tyle.
Dobra, to lecimy.
granatnik jeszcze.
Gotowy, Enzo?
I będziemy się tym bawić.
No.
Tak, tak.
Chodź.
To go. A więc... Let's do this.
Idź tu.
Czekaj, czekaj, my to robimy to u tego murzyna, co nie?
Tak.
Ruska.
U...
Ciekawe jak bardzo będą nam F P S-y...
U czekoladki.
Ciekawe jak bardzo będą nam F P S-y wkła- spadać przez ten ogień.
Oh my. Yy, to był...
Jest osiągnięcie Zdzichu, którego pewnie nie masz za to, żeby rozpierdolić wszystko, całe szkło w tym markecie.
I wszystkie.
Co, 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 co?
Żeby rozjebać całe szkło w tym markecie.
O. To ja go roz...
Czekaj, jeszcze muszę zmienić broń.
To mam rozwalić, tak? Szkło?
Nie, masz zabijać po prostu tak, żeby mnie nie zabili.
Ale coś pisło.
Co, co zrobić?
Masz chodzić za mną.
Okej. Okay. Enzo.
No to.
Ready.
A. D.
Death Wish. O kurde, i to na pazerniaka idziemy, znaczy na Panzerfausta? Znaczy no.
Zakładać maskę.
To jest fajny easter egg z nim.
Już od razu na starcie?
Dzień dobry pan policjantom.
Na starcie maskę?
Tak.
Prepare your anus mask. Okej, let's do this.
No wolno biegam, o co chodzi?
A!
Pokaż miotacz ognia.
Panie i panowie, oto miotacz ognia. Ale gówno, nawet licznika nie widać. Wuch, wuch. Down on the ground.
Paliwko bierz.
Co brać?
Bierz paliwo, tutaj jest. Mam znowu.
Idzie pancer, z, panzer, coś tam. Tu, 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 tu.
<laughs> I znowu będą palić tak benzyną jak w The Heistie?
Powiedzmy.
Kurwa. A, a ty z piłą?
Bo w The Heistie...
Ja spią tak, bo bankomaty. Tutaj jest mnóstwo bankomatów.
Biegnij.
A, gdzie ja mam iść? Czekaj, co ja w ogóle wziąłem? A, benzynę.
Masz mnie ochraniać.
Ja?
Tak.
Okej, mam benzynkę, nie wiem po co.
Cover you. Idź.
Bo w The Heistie wszystko się benzyną robiło. Ty, fajne to i nawet aż tak lagów nie było, <clears throat> jak do tej pory.
Jarci się. Ale fajnie, buch.
Nie wiem, ja za to mi co chwila lagi.
Weź go na underground. Znaczy ją.
On, on ground, on the ground.
Schody.
Cloaker, cloaker.
Oj, troszkę nie przyjemnie. Gdzie? Czekaj.
Zdzichu miałeś mnie osłaniać. Kurwa.
Czekaj, bo tutaj jest... Wuch. Ożysz ty.
Nie wiem, co się właśnie stanęło.
Ty, ale ich trzeba smażyć. Ej, o nie. Dobra, jeden spalony. Ile ja tego mam w ogóle?
Nie widzę, gdzie ja mam...
Snajpa.
Clover się pali?
E, pomoże ktoś.
Yy, nadciągam. Mate.
Wejdź tutaj do sklepu, tak żeby ci nie walnęli.
Yy, właśnie mi serce bije. Ale czekaj, muszę... O. Dobra, lecę.
Dawaj. Teraz, teraz do mnie, do mnie tu. O, dziękuję.
Ej, ammo by przydało. Rozstaw ammo.
Palcie się. O, cywiliansa
He.
No to papa co?
chyba.
Stoi nic.
A to
Klo...
Ammo.
Chloe to...
Ej, Clover...
Ammo daj. No.
Clover mózgu nie ma. W ogóle życie coś mi... O, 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 o!
O, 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 patrzcie, co przyszło.
Ogniacz mi się...
Znaczy miotacz płomieni.
No masz.
Zajebiście.
Czekaj, bo buteleczkę mi nakłada. Pal się. <laughs> O ja cię, ale mu gorąco chyba.
<laughs> No i teraz niech mnie ktoś podniesie i ja zostawię apteczkę.
Współczuć. Yy, problem, bo chyba drugi wlazł. Yy,
O nie.
pal się. Help me. Please me help.
Ty dobry jest ten miotacz płomieni.
Mixer dead.
Ej, weź tam gdzieś hostage'a z ten.
Podnieś mnie, podnieś mnie. Podnieś mnie.
Gdzie ty jesteś? O.
<laughs> Clover taka stoi.
Gdzie Clover? A, no Clover Menda, yy, kur...
Krzyknij na nią.
A.
Hostagesy trzeba te...
Krzyknij na nią.
Dopiero teraz? Yy, nieciekawie tu jest państw, proszę państwa.
Kolejny. A.
Co tu się dzieje? <laughs> Pal się, ale kutas mu spadł.
Ale dobrze napisałem przynajmniej, że będziemy podpalać tych buldożerów, co nie?
Ej, ja będę leżał.
Właśnie ich nasrało, jak, jakby więcej matka nie miała.
Zdzichu, podnieś. Błagam cię, błagam, Zdzichu.
Czekaj, ładuję.
O. Masz tu apteczkę.
E, Cloaker między wami jest.
Właśnie widzę i go palę chyba.
Co tam palisz?
Cloakera?
<laughs> Jak się spadł.
Clover!
E, Clover, bo zaraz spada, no właśnie.
Właśnie ją y, podnoszę. Kurde, obrywam. It's not that good.
Schowaj się, pewnie.
Ty masz paliwo Zdzichu, co nie?
Y, mam jeszcze... Oj. Ej, Clover jest stworzona, a to Menda radzić sobie nie umie w życiu.
No mam te paliwo i co?
Kampimy tu, kampimy tu. Bez kitu, zaraz się ammo skończy.
Wow.
Weź apteczkę.
Czekaj, muszę przeładować. Wiesz, ile to gówno ładuje?
Piszę do mnie, chodź. Co? Chotuś, chotuś, kochanie.
O, dobra.
Czekaj, jak tu się wstaje. A, dobra.
Clover, kur, a.
O, weź syn, hostagesy! Jeden hostages gdzieś jest. Trzeba je wyhandlować.
Oh shit.
Za mnie, no.
Powodzenia, dojdź do niego najpierw. Dobra, lecę.
Tu jest, tam jest za tobą, Zdzichu.
O skurczybyk.
Na schodach. No, dzięki.
A no, bo ja przecież...
To mój!
Ty tradujesz? A, stradował.
Jestem, dzień dobry, powróciłem z martwych.
Yy, dawaj son of a bitch.
O, tu jest jeszcze hostages.
Kolejny hostage yy, ten do...
Zdzichu, idziesz za mną.
Dobra, czekaj. O ja.
To idź!
Dobra, lecę na górę.
Za mikserem, bo my mamy płomyczek.
A, tam.
Na górę, na górę, na górę zapierdalamy.
I co z tą benzyną?
No nie. Palcie się.
Zdejmij snajpura.
Snajper? No nie.
Pomóż nam wszystkim.
M- masz krzyk? Powiedz, że masz.
Mam tylko... O tak.
Dawaj, bo padasz, kurwa.
Właśnie mnie położyli tak już doszczętnie i... Szumi mi...
Najpierw miksera.
Mikser!
Podnosi mnie Clover. <laughs> Jedna sekunda.
No ich.
Dobra.
Dobra, po zabawie.
Idę się schować do kibla. Dobra, pora kampić.
Y, wypuszczą mnie za... W ogóle mnie wypuszczą?
Nie, nie puszczają.
Co się stało?
A.
Restart.
Y, fajnie.
Teraz pójdzie lepiej, bo koktajlami nie rzucaliśmy.
Oj, ciebie, ja chcę zagrać kolegów W T.
No. Ile już trwa? Tak chyba z ponad pięć minut.
Ej, bez kitu ile my tych ten zabiliśmy w ogóle?
Jakoś tak.
Trochę. <laughs>
Ale Dallas.
Wlatuj Syrię.
Dallas, zrób smutną minę. Um, pomyśl sobie, nie wiem. Y, kubkę strzeliłeś wczoraj, a już cię znowu sraka bierze. A, kurde.
Dobra, Enzo, dawaj, dawaj.
Psipał. <laughs>
Gadasz, Zdzichu.
Co?
Co ty w ogóle gadasz?
<laughs> Wiem, on lubi tak mówić swoim widzom.
<laughs> Nie wiem.
Dobraska.
Stop right there.
To slow-mo.
Son of a bitch, son of a bitch.
E,
Kur, son of a bitch.
weź mnie uwolnij.
Czemu ty jesteś? Jakim prawem ty się...
Uważaj, żeby cię nie wykrywali.
Czemu ty się zaaresztowałeś?
To oni mnie. Zdzichu, idź po paliwo.
A.
Nie.
Miotacz płomieni weź.
On the ground.
Dobra, mister.
Ty, nawet jeszcze nas nie zauważyli. On the ground. Nawet nie dosięga tam. Weź tam, nie wiem, a.
Wziął paliwo.
No i dupa.
Gdzie tu bendynka jest?
Już wzięta, Enzo wziął.
A, okej.
Idę spalić sklep. Zabawię się w piromana.
Ja jestem pyro. Bitches.
Ej, jeszcze na policję nie zadzwonili.
Zadzwonili już.
Ale policja jest głupia i... O, tam trzeba...
Zwiąż Menela. Here i here.
Zaraz.
A.
Łapki do góry, już.
O.
Dobra, przyszli.
O, ten żyje.
Schowam, żeby nie było, że...
Gin, murzynie.
Move hostages. Tutaj do tej chemii. O! Idealnie. Chodź. Położymy cię koło koleżanki, będziecie sobie rozmawiać. No.
Napadli mnie dziś.
Dobra, teraz się przygotowałem na buldożerów.
Czego tu właśnie są sami buldożery? I dlaczego ochrona sklepowa nie pipczy, jak ja coś wynoszę?
Coś zapisz?
Gdzie wy jesteście? Bo
My tutaj jesteśmy.
O, weź paliwko.
Jestem u góry.
nie mam.
Ale tu jest. A co daje te paliwo?
Nie, to jest gotowanie.
To trzeba je tutaj podplantować.
Potrzeba zniszczyć ogółem pięćdziesiąt tysięcy, co nie?
Ale czego?
No bo mamy zniszczyć tutaj wszystko. A i masz mołotowe, to rzuć mołotow, mołotow tam, gdzie jest samochód stoi.
A gdzie są jeszcze... Gdzie samochód stoi?
No tam na wprost ciebie.
Po co tam rzucić mołotowa?
O, tam widzi.
No rzucić, bo to go zniszczy.
Fire na hole!
Ej, Enzo, ty masz tego... Zresztą.
Do tego.
To, że konwertujesz na swoich.
Jakoś... Konwertujesz.
No właśnie.
Ale słaby.
No zawsze coś, co nie?
Co za gówno.
Trailer.
Łap.
Snajperów niszczyć trzeba.
He.
Dobra, padł.
Ale fajna zabawa. I co mi to dało, jak ten samochód niby zniszczyłem?
Jakiś siebie piroman.
Coś się udało.
O, pieprzone apple.
E, daj, daj, T, H P K.
Nie będzie.
Buldożer.
Y,
Dwa
Gdzie?
cholera.
buldożery.
Chol... Nie!
Nawet dwa.
Połóż H P.
Oh shit. To ja przeładuję i się zaraz schowam.
No powiedziałem połóż H P, a ten nie kładzie H P. No kurwa, no jebana mać, no.
O, masz przecież sentry.
Jako lecie, macie tu H P.
Tutaj stawi gdzieś?
No dzięki na środku bitwy.
Połóż, pomóż.
Kurwa.
Czekaj, sentry stawię.
O, dobra, wstałem.
Dajże.
Zapierdzielaj moje senterko.
Macie H P.
Moje senterko.
I schodzimy na dół.
O, H P weź.
Aha.
Wezmę H P.
Ej, bez kitu, ten shotgun w pistolecie jest...
Kurwa, powiedziałem schodzimy na dół, a wy nie schodzicie na dół.
Idź na dół.
Czekaj, muszę temu pomóc, bo...
Coveruj mnie, no.
No, coveruję. Wy tam się bawcie spokojnie.
No, bawcie się, macie zejść wszyscy, suki.
Nie ziuchaj ogniem, jak nic nie ma.
Sukin syny. Thanks, mate.
Ale dostajemy, lol.
Rozłóż tutaj kilka apteczek. Cztery.
Nie bierz tego.
Albo pięć. Bo jedno sobie zrobię.
Przoduję se.
No i jeszcze trzy.
Ach, te butelki. Nawet fajnie te ładuje. O.
Nie bierz, albo bierz, no.
Fajnie. <laughs> Ciekawe, czy trafi na tego buldożera z tym. Z tą fajną minką.
Snajpur. Coś tam drill gdzieś jest. Kto tego rozłożył?
Weź na razie shotgun.
Headshot.
Dead. Not big surprise.
Is good.
No i gdzie teraz?
Eee, do kolejnych bankomatów. Osłaniaj.
Starszą go rozjebie.
<laughs> Ale teraz nie ma przeszkody na kutasów z tarczą. O, kask ktoś tu położył.
Biegnij kobieta!
Poszedł se na piwo.
I powrót tam, gdzie zginęliśmy. Szybko tutaj postaram się to załatwić.
Czekaj, bo się chowam, bo musi mi się tarcza zregenerować. Już tam biegnę, o. I już tu jestem. Cze tu, a, tu. A, spoko.
Ej, ej, taser! Ej!
Czekaj, już, już. Spalony.
Dobra.
Spalony.
Nie pamiętam, gdzie jeszcze były te...
Czekaj, muszę się schować i przeładować spokojnie gaz, bo to trochę ładuje.
Właściwie to czekamy tylko na helikopter i wykorzystujemy to.
Okej.
Nie widzę nigdzie buldożera.
O, dobra, przerwa.
Bo go już nie ma. No, a na, coś na parze.
Jak chcesz, to se możesz to odnowić tego swojego cholernego drilla.
Co, co?
Że Enzo możesz sobie odnowić tego drilla.
Czekaj, bo biorę ammo.
O, to też wezmę.
To weźmie do tego?
No, do wszystkiego bierze.
<laughs> Lol, fajnie, że e, w nabojach wziął gaz.
A co? Ktoś bogatemu zabroni?
Uleczyć się?
No.
Drop your weapon.
No, bo to jest ten.
Mówię, drop your weapon, a ten się rzuca na mnie, no.
No.
O, ej, snajpery!
Zabierane.
Gdzie ty snajpera widziałeś?
No kurwa, no, ubił mnie, nie widzisz, oznaczam ci go.
Czekaj, bo tu jednego palę, drugiego, o ho, ho.
Dawaj. No jest snajper jeden.
Ożeż ty, ile tu ich jest?
Dobra, leży.
Coś tam palę, nie wiem co. Oho, przeładowuję, koniec. Ładuj szybciej, błagam, sekunda i... Wychodzimy i palimy.
Za jedną minutę będzie ten.
Aż.
Cloaker.
Chodźcie tu do mnie.
Czekaj, bo tu coś palę.
Patrz, jak się rozłożył.
Hasz palę. Ile haszu.
Chodź tu.
No i się położyłem.
Mixer, patrz, jak się ten klocer rozłożył.
Ej, help me, please.
Pomóż mu, Enzo.
Czekaj, bo tu tego trochę jest. Walę go.
Dobra. Dzięki. Ty sukin synu.
I daj mi, o, daj mi, daj mi, daj mi też.
Jeszcze z lewej. E, tu jest ten.
Buldożer.
O, koniec ammo.
Ich.
Dostał pizdole.
Leżem.
To jest koperta.
Leżę i nie wstaję przez yy, dwadzieścia sekund.
Wylezaj ammo, przyjaciel, ammo daj.
Pomoc.
Coś mnie dotyka, nie wiem.
<laughs> Mój tu jest.
Kurde. No nie, to jest debil. Dragon. Dragon.
Siedem, sześć, pięć,
Yy, wy...
Dobra, już tak.
cztery.
Jest jeden hostage, sprzedajcie go. W, sklep, w sklepie jest.
O.
O.
No i dupa. A ty, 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 ty.
A oni na górze.
Hostage'sa szukajcie.
Mamy jednego gdzie? Tutaj.
Człowieku, wiesz jakie my, kurde.
O tutaj. O.
Jest tu, suko.
Dajesz.
Czekasz na ci, czekasz aż będzie po?
To jest helikopter.
Yy.
To czekaj, poczekajmy na nich.
Spokojnie, mam czas. Chyba.
Ej, chodź tu, Enzo, weź zegarki.
O, to się bierze, o lol.
Gdzie są zegarki?
No zegarki tutaj są i czekamy na nich, żeby oni też wzięli.
O kurde, tak upał. O, helikopter. Słyszę helikopter.
Tak.
Ja czuję, że zaraz tu przyjdzie buldożer.
Jak przyjdzie, to mamy przejebane.
Ja, ja bym wybronił.
Ja mam na niego broń fajną, patrz. Widzisz ten pistolet, przyjacielu?
No.
Kto go zniszczy? Czemu nie bierzesz tego?
Znaczy, czego, czego?
Tych naszyjników.
Właśnie biorę.
Tylko nie zabijcie przez przypadek zakładnika, bo będzie dupa.
Nie pamiętam, to jest pierdolenie.
Dobrze, może...
Ej, spójrz, kto tam stoi. Spójrz, spójrz się tam, gdzie ja. O tu. Tam, o, patrz, pa, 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 patrz. Widzisz, kto tam stoi?
Dobra, może mnie wy... wykupcie, co? Bo już...
No.
Jak się skończy... Ej, ej, wili, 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 wili.
O, holy fucking shit.
Cloaker.
A co on takiego robi, ten Cloaker?
Ej, rzuć granata może, co?
O, ja cię podskakują. Błagam nie... O, no pięknie, zakładnik nie żyje.
O, chuj.
Mhm.
O, leży.
Brawo, brawo.
Dobra, chuj ci w dupę, pierdol się.
A mówię, wykupcie mnie.
Ja wpylam, wpylamy.
To nie, nie, po...
No, co mamy cię wykupić, jak kurwa nie możemy, kiedy jest asu?
To kto mądry rzucał granatem?
Był...
No, bo nas prawie, że zabili.
No i już leżysz.
Ej, Enzo, weź mnie podnieś.
Jakbyś mnie wykupił, to...
Kurwa, no.
No, powodzenia państwu.
No i kiedy miałem cię wykupić? Wytłumacz mi, kiedy miałem cię wykupić. No kiedy?
Kiedy był na to czas.
No kiedy?
Jak, jakim cudem zażyje?
Nie wiem.
No i
Już pada.
Papa.
zepsuliście, bo mnie nie wykupiliście. Wam bym dupę uratował.
To kiedy mieliśmy cię wykupić?
No wtedy, kiedy mieliście od siebie zakładnika dwa centymetry.
Dobra, nie chce mi się już grać.
Ale by musieli poczekać, aż minie ten. Yy, natarcie.
Właśnie, tego nie rozumiesz.
Co ty nie wiesz?
No to już było, nawet nic nie było.
No nie było tego.
Nie, nie, właśnie było, cały czas napierdalali.
Dobra, ale chyba już koniec, co?
No.
Ta?
Chodźcie może teraz czwórkę na W T.
Na co?
War Thunder.
Nie chce mi się.
Dobra, to jak coś co... Z tego to miejsca ludzi się będę z wami żegnał, więc subskrybujcie, łapkę w górę, dobry komentarz. Ja was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z tato gry i ręci. Ale ryj.
No.
A za ten czas ja się z wami żegnam.
Ja też z wami żegnam, cześć.
Papa.
Mikser.
Ej, chodźcie teraz na W T może, co? Z kolegą.
Mikser.
Będzie nas czterech.
No ale nas.
Hmm?
Dobra, mikser się podział, no, czyli do widzenia państwu.